Dany jest ostrosłup prawidłowy trójkątny A B C S o podstawie A B C. Punkty D, E i F są środkami odpowiednio krawędzi bocznych A S, B S i C S. Stosunek objętości ostrosłupa D E F S do objętości ostrosłupa A B C S jest równy. W tym zadaniu polecam skorzystać z twierdzenia, że stosunek objętości ostrosłupów jest równy sześcianowi skali podobieństwa. Jeżeli uda nam się ustalić skalę podobieństwa, na przykład trójkąta tego na przedniej ścianie, to będziemy mogli się odnieść do ostrosłupów. Biorąc pod uwagę te dwa niebieskie trójkąty. Mamy powiedziane, że punkty D, E i F są środkami odpowiednio krawędzi bocznych. To oznacza, że jeżeli tutaj jest x i tutaj jest x, to cała ta krawędź ma dwa x. A to oznacza, że ten trójkąt D S E i A B S to są dwa razy mniejsze figury od siebie, mają dwa razy mniejsze boki, czyli x do dwóch x, bo taka jest objętość mniejszego do większego i taka jest nam potrzebna, to będzie x przez dwa x, czyli po prostu jedna druga. W takim razie skala podobieństwa do potęgi trzeciej to jest jedna druga do potęgi trzeciej, czyli jedna ósma. I w takim stosunku zachowują się objętości tych ostrosłupów. A to powoduje, że stosunek objętości ostrosłupa D E F S, czyli tego u góry, do objętości dużej bryły jest równy, tak jak zachowuje się skala, czyli k do trzeciej i jedna ósma, czyli jeden do ośmiu.